Kozłek lekarski. Czy wiecie, skąd wzięła się ta nazwa? Bo trąci kozłem, czyli śmierdzi. A my z kłączy kozłka lekarskiego będziemy robić sałatkę i pić herbatkę.
Firma Natura Wita zaprasza do wspólnego gotowania z doktorem nauk biologicznych Wojciechem Szymańskim.
Żeby sałatka była smaczna, musimy pozbyć się tego ostrego zapachu. Jak to zrobić? Otóż gotujemy kłącze 7 godzin.
7 godzin? Wojciechu, przepis dla cierpliwych. Kozłek nie wygląda zbyt apetycznie, ale ten sposób to wielkie odkrycie Wojciecha.
Indianie, wiesz, w Ameryce Północnej jedli taki inny kozłek, w takich grubych kłączach.
Gotowali go 24 godziny.
A ja spróbowałem właśnie z tym naszym kozłkiem, no nie? I mi się udało właśnie zauważyć, że ten taki cały aromat ostry znika.
Korzenie pozbywają się całkowicie smaku, natomiast w kłączach pozostaje fajny smak i aromat. Wojciech oddziela kłącza od korzeni. Dr Wojciech Szymański jest autorytetem na skalę europejską. Specjalizuje się w etnobotanice. Prowadzi badania na temat tradycyjnego wykorzystania roślin przez człowieka. Całość dekoruje orzechami i voila!
No to spróbujemy.
Smacznego, Wojtku. Po robocie smaczna kolacyjka, a do sałatki herbatka z kozłka lekarskiego firmy Natura Wita.